Witam wszystkich z Piotrostalu. Tak jak na załączonym obrazku, tutaj jest naprawdę, nawet kierownik musi czasami się lawetą przejechać po jakieś auto, bo nasi kierowcy są w rozjazdach, a jak ktoś do nas dzwoni, chce zezłomować samochód, jest to dla nas najważniejsze, więc wtedy odpalamy wszystkie nasze możliwe siły i nawet kierownik też musi czasami skoczyć po auto. Więc tak ostatnio nie nagrywaliśmy znowu tego przeglądu pracy, bo byliśmy zajęci naszymi serialowymi przygodami w telewizji TTV, więc dzisiaj tak na krótko pokażę wam tutaj, co do nas dojechało. Zobaczcie, takie ładne Vito. Coraz zjeżdżają już takie samochodziki. Gdzie tutaj gdzieś tu miałem. Jest to tam gdzieś mam. Silniczek 2.3, jakby komuś był potrzebny. Kultowe auta T4, silnik 1.9. Też coś potrzeba, może komuś. Zobaczcie, takie Audi. Czasami do nas zjeżdżają takie kultowe też auta, stare, a zjeżdżają też nowsze. Zobaczcie, takie Polo. Dzisiaj mamy taki trochę staroci, chcemy wam pokazać. Audi. Jest tych samochodów. C5. Pamiętajcie, że zawsze u nas można zezłomować pojazd, kupić części. Tak jak zawsze mówię, że można do nas przyjechać, samemu wymontować lub nasi ludzie to wymontują dla was.
Dobra, Darek, chodź, nie widać go, chodź, tutaj posprzątamy obydwa.
Jak ty wypal? Kawę wypiliśmy rano, to można jeszcze wypalić papierosa, to nie?
No ale trzeba posprzątać, bo tego bałaganu tyle jest, nie widać go to.
No jest już.
Dobra, bierzemy ci może.
Co?
Albo wypalimy, poczekaj.
Wypal, poczekaj, spokojnie.
Tak jest.
Cały dzień mamy na to.
Dobra.
Spokojnie.
I tak jak mówię, tutaj na placu są te samochody, nasi ludzie części dla was wymontują.
Przyszedł.
No, tu.
O! Jak to się mówi, o wilku mowa. Proszę bardzo. Ja tutaj pokazuję naszym klientom, naszym subskrybentom, <laughs> naszym fanom, naszym przyjaciołom, naszym kolegom. Pokazuję fajnie plac, tłumaczę, że nasi ludzie wymontują dla was części i wszystko. A co ja mam pokazać tym ludziom?
Dobrą robotę, co nie? Przecież my sami przyszliśmy tutaj posprzątać, kurde.
Paweł, czy ty musisz...
Dobrą robotę. Tak, dobrą robotę to wy pokazujecie, ale chyba w serialu dobra robota. Ja bym chciał czasami pokazać prawdziwą naszą dobrą robotę.
Powiedz, czy ty przestaniesz w końcu nas wkurzać?
Co się stało?
My chcemy swoją inicjatywę pokazać, sami chcemy zrobić robotę jakąś dobrą, no nie?
Sprzątamy dzisiaj, także.
I co wy tu posprzątaliście te skutery, co tu były, to wy to zrobili?
No tak.
To my żeśmy to zrobili tutaj porządek i zobacz, ile z tamtej strony trzeba pozbierać to wszystko. Myślisz, że tylko ty chodzisz i rządzisz?
No, jeśli było śmieci tutaj, kurwa, patrzy.
To wy zrobiliście sami, bez mojej inicjatywy?
No a dlaczego? A co to? Najważniejszy jesteś?
To silnik został do sprzedania jeszcze. Mercedesa.
Tak, silnik też jest taki do sprzedania Mercedesa, jakby ktoś był zainteresowany. No panowie, no to ja muszę powiedzieć,
A nie tylko opierdziel i opierdziel.
to kurwa, to ja muszę czapki z głów, jak wy się wzięliście sami
O, i to się nam podoba. No.
No nie no.
O.
za robotę, no to
Miło. Dobra.
bardzo, bardzo ładnie.
Może być?
Dobra, to...
I tak bez nikogo, bez reżysera, bez kamer, bez niczego zaczęliście sami se sprzątać we dwóch?
Może być. My chyba wiemy, co się tutaj robi. Sprzątanie też potrzebne.
Kurwa.
No.
Ja coś myślę, że koniec miesiąca niedługo będzie, znaczy dopiero początek miesiąca, ale do końca miesiąca i koniec roku widzę, że coś będzie chyba, <laughs> będzie jakieś postulaty będą chyba.
Ja chyba czuję, że tobie rozum do głowy przychodzi, dlaczego my tak ciężko pracujemy.
Aha, jakieś postulaty noworoczne, tak?
Aha, ja, dobra.
No.
Dobra, to...
Jeszcze z tamtej strony.
Widzicie naprawdę tutaj naszych orłów, którzy tutaj żyjemy na tym placu i sami dzisiaj posprzątali z własnej inicjatywy. Czuję tutaj jakiś mały podtekst tego wszystkiego. A jak w ogóle ten, chłopaki, a jak wam się podoba ten serial Dobrej Roboty w telewizji?
Bardzo dobry.
Serial Dobra Robota mówi sama za siebie, że robimy dobrą robotę.
No i dzisiaj też robimy dobrą robotę.
<laughs> Fajnie, co?
Bez kierownika namowy.
Dobra.
Sami wiemy, co zrobić.
Tak jest. Dobra, to prowadzę dalej, a my sprzątamy.
A jakaś ta rozpoznawalność i tak dalej?
Cały czas jest.
Można powiedzieć, że więcej ludzi nas zna, jak nie zna.
Dobrze, to słuchajcie, pamiętajcie, oglądajcie ten serial też Dobrą Robotę, oglądajcie nas w TTV, oglądajcie te stare odcinki, jeszcze lecą z złomowiska powtórki, no ale pamiętajcie, że najważniejsze też, żebyście nasz kanał dali łapkę w górę, tak się mówi, dali suba i dali ten dzwoneczek jakiś tam.
Tak, tak.
I pamiętajcie, że obiecaliśmy, że na te 100 tysięcy
Robimy live'a. <laughs>
Żywy lajcik, żywy lajcik.
subskrybentów zrobimy live'a, albo nawet pomyśleliśmy sobie, że może ktoś z nami by zrobił taki wywiad z nami. Nie wiem, czy to może za grubo z nami tak powiedzieć, ale wywiad z nami trzema, zrobić taki wywiad i wtedy otworzymy się bardzo. Może ktoś z was, który nas ogląda, może chciałby z nami taki wywiad przeprowadzić, więc może to zrobimy wspólnie na 100 tysięcy fanów. Więc zapraszamy. A teraz jeszcze troszeczkę pokażę wam placu, to zapraszam za mną
Dobra, to bierzemy.
Zdróweczka i lajciki.
naszego operatora, a wy, tylko żeby to nie była gra pozorów, posprzątajcie.
A my sobie dalej tutaj posprzątamy.
Dobrze, okej.
Posprzątamy, posprzątamy.
Zobacz, tu masz pierwszy też do sprzątania. No. To czasami widzicie, muszę się denerwować na naszych orłów, ale czasami sami mnie zaskakują.
Że coś robią. O, zobaczcie, jaki piękny samochód. Te Volvo tak mi się podobają. Od 40 po 80. No taki samochód sobie odnowić, to naprawdę bym to rozumiał, a nie odnawiać nasze jakieś stare Polonezy. Może ktoś tam będzie hejtował za te Polonezy, no ale takie auto odnowić, no to naprawdę superanckie. T25 też już te Toyotki do nas zaczynają zjeżdżać. Zjeżdżają. Tu mamy o Mercedesika, bo to probę to stoi, stoi. Klient zamówił już tyle części, nie odebrał, ale jeszcze trzymamy. Pozamykane to, ale to jest 2.2 CDI i to jest ten nowszy silnik, który nawet pasuje do Sprinterów, więc może kogoś też to zainteresuje. Piękny tutaj Amerykaniec też jest. Renóweczka. No, tutaj wam pokażę jeszcze, że też z wypadku już trafiają nam się nowsze samochody. Zobaczcie, 2000 chyba 11 rok. Taki Peugeotik z silnikiem HDI. Silnik sprawny w 100%, więc nie tylko na złomowisku trafiają się stare graty, bardzo stare, ale też 11 rok takiego Peugeotika. Nawet zobaczcie, uszkodzony, a maseczka ładna. Jak komuś coś potrzeba, zapraszamy. O, Mercedes A-klasa zawsze jakiś się trafia. Civic też. Dzisiaj jadąc do pracy widziałem, jak takim Civiciem ktoś trącił chwilę przede mną dzika. Pół przodu nie było, ale nie będzie już chyba renowacji robił tego samochodu, tylko bardziej będzie chyba u nas złomował to auto. Te BM-ki to jest dla mnie też fenomen. Kurczę, one się rozprzedają co do śrubek. Więc też jak zapraszamy, o, Toyota Kombi E12. Inne części niż w innych E12, więc też zapraszamy. I tutaj mamy taki fajny samochód. Chyba go jeszcze nie pokazywaliśmy. Zobaczcie, taki Mitsubishi w benzynie, ale zgazowanym. Tak samo można u nas kupić instalację do gazu, jak komuś potrzeba. I to się nazywa Montero Mitsubishi. 2003 rok. Więc jak ktoś coś potrzebuje, to zapraszamy. I słuchajcie, zapraszamy do oglądania nas w telewizji, zapraszamy nas do subskrybowania naszego kanału. No i tak jak mówiłem, tego live'a na 100 tysięcy, może ktoś się znajdzie, kto by chciał naprawdę z nami taki wywiad fajny przeprowadzić, byśmy to wspólnie nagrali. No i po części zapraszamy do Piotrostalu. A ja idę, zobaczę, co te orły, czy naprawdę sprzątają, czy nie. Pozdrawiam was wszystkich.